Siemaneczko, tutaj Farciarze Typują. Dzisiaj mamy dla Was propozycję na galę UFC 259. Ale na starcie standardowo zapraszamy do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentowania oraz zapraszamy także na nową grupę na Facebooku Farciarze Typują typy bukmacherskie. Zaczynajmy. W pierwszej walce karty głównej UFC 259 zawalczą Thiago Santos i Aleksandar Rakic. Brazylijczyk posiada zawodowy rekord w MMA 21 zwycięstw i 8 porażek. Natomiast Austriak 13 zwycięstw i 2 porażek. Większość walk Santosa zakończyła się przed czasem. Obecnie jest po dwóch porażkach z rzędu, więc w tym pojedynku musi pokazać się z dobrej strony, jeżeli jeszcze chce występować w największej organizacji na świecie. Natomiast Rakic po małej wpadce cały czas pchnie się w rankingach do góry. Austriak jest 8 lat młodszy od swojego rywala, ma także przewagę w warunkach fizycznych. W tym starciu typujemy, że pojedynek zakończy się przed czasem, po kursie 1,50. W kolejnej walce rękawice skrzyżują Islam Makhachev i Drew Dober. Rosjanin znany jest ze wspaniałych zapasów, posiada zawodowy rekord w MMA, 18 zwycięstw i jednej porażki. Aktualnie jest na 14. miejscu kategorii lekkiej. Obecnie na co dzień trenuje pod okiem Khabiba Nurmagomiedowa. Makhachev nazywany jest przez wielu jego zastępcą. Dober natomiast posiada zawodowy rekord w MMA 23 zwycięstw i 9 porażek. Jest doświadczonym zawodnikiem UFC, który obecnie jest po 3 zwycięstwach z rzędu. Większość walk kończył się przed czasem. W tym starciu typujemy zwycięstwo Rosjanina po kursie 1,27. Następna walka będzie o pas kategorii koguciej. Petr Yan zmierzy się z Aljamainem Sterlingiem. Rosjanin posiada zawodowy rekord 15 zwycięstw i jednej porażki. W lipcu ubiegłego roku pokonał legendarnego Jose Aldo. Yan ma dobrą stójkę, ale ma gorszy zasięg. Natomiast Sterling wygrał 5 ostatnich walk z rzędu. Jego zawodowy rekord w MMA to 19 zwycięstw i 3 porażki. Jest bardzo dobry w parterze, ale także zrobił duży postęp w stójce. Ten pojedynek jest bardzo trudny do wytypowania. Obaj są bardzo dobrymi zawodnikami, lecz w tym starciu typujemy zwycięstwo Sterlinga po kursie 1,90. No i na koniec wisienka na torcie. Pojedynek, na który czeka cały świat MMA. W walce wieczoru Jan Błachowicz skrzyżuje rękawice z Israelem Adesanią. Cieszyński książę przystępuje do pierwszej obrony pasa wagi półciężkiej. Posiada zawodowy rekord w MMA 27 zwycięstw i 8 porażek. Janek w większości swoich starć w UFC był skazywany na porażkę i tym razem jest tak samo. Zmierzy się z niepokonanym Nigeryjczykiem, który posiada zawodowy rekord w MMA 20 zwycięstw i 0 porażek. Jest znakomitym kickbokserem, ale w tym starciu trzymamy mocno kciuki za Janka i stawiamy na jego zwycięstwo po kursie 2,53. Na dziś to już wszystko. Zapraszamy na grupę na Facebooku. Piszcie w komentarzach, jak wytypujecie walkę wieczoru oraz inne walki. No i pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji. Powodzenia i do następnego. Trzymajcie się, yo!